Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku już po wyborach, no będę z Państwem szczery, źle to wygląda, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale właśnie trwają regaty w pucowaniu berła Konfederaty. Pierwszy do zawodów wystartował Karolak, czyli niezależny obywatelski, bezpartyjny kandydat PiSu, Karol Flipper Nawrocki, i przyszedł do pana Mentzena, który dopiero co nazywał go frajerem i zaznaczał, że tego rodzaju człowiek nigdy nie powinien zostać prezydentem. No ale jednak panowie spotkali się w dość, koniec końców, sympatycznej atmosferze, prawda? Czym Nawrocki przekonał wyborców Mentzena do oddania głosów na siebie? Właściwie wszystkim. Jakby mu tam Sławek Poślada dał do podpisania, to też by, prawda, pan Nawrocki podpisał. Karol właściwie to PiSu nagle nie kojarzy. W zasadzie to już ma dokładnie te same postulaty co Mentzen. Po prostu wcześniej się troszeczkę wstydził. Za Kaczyńskim to nawet nie przepada. Jakby mu tam Mentzen podsunął pomysł na batożenie gejów, to by Nawrocki natychmiast na kolanach to podpisał. Właściwie było tak sympatycznie i zgodnie, że o mały włos Karolak by Mentzenowi mieszkanie zajęł. No ale co się może złego wydarzyć? Najwyżej oszuka wyborców Konfederacji, więc co mu szkodzi się na wszystko zgodzić i wszystko podpisać? W końcu w PiSie to już tradycja. Czego się jednak nowego dowiedzieliśmy o panu Nawrockim po tej rozmowie? Oprócz tego, że dla głosów Mentzena to by nawet Lecha Kaczyńskiego z całą jego doktryną polityczną opitolił za pół ceny na straganie. Otóż na przykład Mentzen zadał mu pytanie, bardzo ciekawe moim zdaniem, o jego kibolską przeszłość, kiedy to wedle ich wspólnych znajomych Nawrol miał przed laty tłuc się w ustawkach 70 na 70. Rozumiecie Państwo? 70 chłopów z problemami przeciwko 70 chłopom z problemami, w tym wszystkim Karol Nawrocki, prawdopodobnie przyszły prezydent Polski, prawda? Co ja tu robię? Gdzie jest jakieś mieszkanie do pierdolenia? Chłopcy, przestańcie się tłuc, tak nie można. Mimo że kibolskie towarzystwo raczej kojarzy się jako wysoce intelektualne, że tam, prawda, oprócz miłości do piłeczki, wspólnego pakowania na siłowni, tak pokażę, i śpiewania pieśni, jak ta moja ulubiona, o pewnej drużynie, która śmierdzi śledziem. No, że raczej panowie wolą poważnie podyskutować o problemach współczesnego świata. To mimo to pan Nawrocki się wyłamał i jest podejrzewany o przyjaźń z gangsterami, sutenerami, o dziabnięcie mieszkania jakiemuś staruszkowi. Widzicie Państwo, jak to człowiek potrafi, prawda, zboczyć z dobrej ścieżki. Miał szansę. Sport, fajni koledzy, ustawki po lasach, wspólne ganianie się z maczetami, a wybrał gangsterów. W każdym razie pan Karol na tę prowokację ze strony Mentzena odpowiedział tak.
Bo pan opowiedział, jak pan na ustawki jeździł, przecież to jest niesamowicie ciekawe, bo pan walczył w takiej 70 na 70, pamiętam, z tego co mi ludzie mówili, mamy trochę wspólnych znajomych.
Na siebie.
Jednak i przyznaję, że mi to imponuje, w sensie uważam, że to jest coś, czym się pan powinien chwalić, bo mało który prezydent w grupie kilkudziesięciu na kilkudziesięciu kibiców się bije. Dla mnie to jest naprawdę ciekawe.
W różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych występowałem.
<laughs> W różnych modułach, zawsze sportowych, szlachetnych występowałem. Co za gość, jak TVP, czysta woda.
Po czym dodał, że jeśli chodzi o formy szlachetnej <laughs> męskiej walki wręcz, to w jego życiu tego było dużo. Szok! Szok i niedowierzanie. Jestem przekonany, że wiele osób właśnie to przekona do głosowania na niego, choć też można założyć, że dokładnie te osoby już dawno wiedziały o tych ustawkach z udziałem Flipera. Generalnie mam wrażenie, że no niezależnie co by wyszło na niego, to i tak niewiele to zrobi jego wyborcom. Jakby teraz wyszło, że nie wiem, wypasał panie negocjowalnego afektu, że handlował nimi po hotelach, że nakradł ze 140 mieszkań staruszkom, że się tam tłukł z innymi kibolami regularnie, że urodził go masa, że uprawiał tureckie śmigło na macie z kolegami. Tak przypadkiem, jak hormony buzują, to różne rzeczy się zdarzają, wiadomo. Że raz zamiast mieszkania to ukradł jakiegoś dziadka, niechcący, tam czegoś nie zrozumiał. Że żonę zdradzał w apartamentach miłości, że dziadek w Wehrmachcie, że gej, że Żyd, że ma romans z Wielkim Bu, że ma tatuaż Legii. Nie, nie, to już może przesada. To już przesada, szanowni państwo. Tego jego wyborcy mogliby akurat nie przeżyć, by doszło do zamieszek, w których zresztą z przyzwyczajenia by chętnie wziął udział. Co by nie wyszło na tego człowieka, to i tak by raczej jego wyborcom wisiało. Nim jednak Karolak przyszedł, tak pokażę, do Mentzena na Ciapulindo, też się działo, ale z, tak pokażę, drugiej strony. Drugi, po pierwszym koniu polityki, oblicz pole trójkątu, Romanie Giertychu, napastnik w kadrze Trzaskowskiego, pan Tomasz Lis w swoim internetowym programie stwierdził w nawiązaniu do plotek, że pan Bonjour lubi sobie kichawę zapchać, powiedział tak. Ja bym powiedział dowcipnie albo mało dowcipnie, że jeżeli wsłuchać się w niektóre opinie po naszej stronie demokratycznej, to odrobina A Rafałowi by nie zaszkodziła. Co na to pan Nawrocki, kumpel gangusów? Nie wiem. Co na to pan Trzaskowski, fan Jamiroquaia? Tym bardziej nie wiem. W każdym razie, jak odpowiedział Lisowi jego rozmówca, był to głupi komentarz. No i faktycznie. W każdym razie, na koniec jeszcze taka ciekawostka a propos, prawda, kichawy. Gdyby miała decydować Polonia, to w Katarze w pierwszej turze wygrałby Trzaskowski. Podobnie zresztą zagłosowałaby Polonia niemiecka. Szok! No to jak na swojego. No i w Peru oraz Wielkiej Brytanii. Natomiast gdyby miała decydować Polonia amerykańska, wygrałby Nawrocki, a gdyby decydujący byli Polacy z Kosowa, to wygrałby już Mentzen. No i tu mam do Państwa właśnie ważne pytanie, taka sonda. Czy Polacy mieszkający na stałe za granicą w ogóle powinni móc głosować w polskich wyborach? Jestem ciekaw Waszej opinii, ja nie jestem przekonany. Tym bardziej jestem ciekaw, bo... <clears throat> Teraz czas na witaminki dobrej dla chłopca i dziewczynki, dla wszystkich osób, które chcą być zdrowsze, a w nich m.in. ksiądz, który dealował Mateuszem. Matecki dostał w papsko. Problemy prawne Dody Elektrody. Czy jest to wielka polska artystka, czy po prostu zwykła dresiara? Aktywista, który dla ekologii dał się na żywo pożreć anakondzie. Dziwna sprawa. Wiara. Afera, szanowni państwo, że księża się bawią z dzieciakami, to żadna nowość, ale żeby ksiądz zaopatrywał dzieciaki w tak zwane targówkowskie złoto, no to już chyba jest, prawda, nowość. Targówkowskie złoto to taki rodzaj granulatu, którym się zapycha kichawę, no, co dzisiaj dużo tego, prawda. W pewnych kręgach nazywane Mateuszem, bo kim tak Możemy się jedynie domyślać. W każdym razie po Mateuszu to taki ksiądz by szybciej siedział niż ja biegam. Prokuratura rejonowa w Grodzisku Mazowieckim nadzoruje dochodzenie przeciwko Jarosławowi N., księdzu podejrzanemu o posiadanie takiego właśnie Krzysia w krysztale i udzielenie go nieodpłatnie innej osobie. Do zdarzenia miało dojść 8 maja. Coś feralny ten 8 maja. Podejrzany przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu i złożył wniosek o wymierzenie mu kary bez przeprowadzenia rozprawy przed sądem, czyli żeby jeszcze większej afery nie było. Archidiecezja, trudne słowo, warszawska, już zawiesiła chłopa we wszystkich czynnościach duszpasterskich do czasu pełnego wyjaśnienia sprawy. Wyjaśnienia, dlaczego ksiądz nie dzielił się towarem z przełożonymi. Skandal, szanowni państwo, poseł Matecki dostał w papsko. <laughs> Przepraszam. W nocy z 20 na 21 pan Matecki jadł sobie spokojnie zupę z przyjaciółmi z PiSu i Konfederacji w restauracji sejmowego hotelu, kiedy to nagle podszedł do nich popularny w emeryckich kręgach aktor Jacek Kopczyński, grający w M jak Miłość, nazwał Ziobrę piździakiem, <laughs> po czym uderzył Mateckiego i któregoś z jego kolegów. Normalnie, no tak przynajmniej twierdzi Matecki. Szanowni Państwo, tak właśnie wyglądają wieczory w hotelu sejmowym. Nie tak dawno temu przecież zupełnie trzeźwy właśnie Matecki chodził nad ranem po jego dachu, a pan Bulwa z PiSu, czyli poseł Mejza, również zupełnie trzeźwy, darł w nim o poranku mordę, śpiewając z kolegami piosenki patriotyczne. Jakiś czas temu senator Lewicy, pan Kopiec, również zupełnie trzeźwy, awanturował się właśnie w restauracji hotelu sejmowego. Teraz w tym samym hotelu sejmowym, w tej samej restauracji posłów pobił aktor, legenda serialu M jak Miłość. Po całej awanturze Kopczyński wyjaśnił, że owszem, może i był dziabnięty, ale pił z posłami i przyszedł do Sejmu na zaproszenie jednego z posłów PiS. Gwiazda potwierdziła, że doszło do mocnej wymiany zdań, ale zaprzeczyła, że wysprzęglił komuś tabalugę. Zaprzecza, jakoby do jakiejś bijatyki w ogóle miało dojść, a jedyna osoba, która faktycznie miała fizycznie ucierpieć, to jego partnerka. No to panie, doszło czy nie doszło do tej bójki? Sprawę skomentował wielki zwycięzca wyborów marszałek Hołownia, który poinformował, że zgodnie z jego wiedzą w całej sytuacji uczestniczyli tylko i wyłącznie posłowie PiS i zaproszeni przez nich goście i że nie jest to pierwsza taka sytuacja z udziałem posłów właśnie tego ugrupowania. Zaznaczył, że jest marszałkiem Sejmu, a nie kierownikiem internatu dla krnąbrnej młodzieży. No w każdym razie <laughs> wyobraźcie sobie, szanowni państwo, że wracacie do domu i musicie tłumaczyć żonie, że dostaliście w tapczan od aktora z M jak Miłość. No ja, szanowni państwo, w tej całej sprawie mam dwa pytania. Jak to jest, że jak poseł PiS dostanie w maskę, to nie ma po tym ataku ani śladu? No to chyba ma coś wspólnego z tym, że jak idą oni do więzienia, to nagle są najbardziej schorowani na świecie. Właściwie są na granicy życia i śmierci. A drugie moje pytanie brzmi, jak to jest, że na terenie Sejmu można sobie spokojnie pić alkohol? Czy państwo w biurach czy zakładach pracy macie automaty z browarami albo bary? Co to jest za pomysł w ogóle? Swoją drogą, <laughs> czy Matecki nie wygląda jak mózg z bajki Pinky i Mózg?
Kultura. Skandal, szanowni państwo. Doda ma gigantyczne kłopoty, nie dość, że prawne, bo sprzedawała tak zwany scam, to jeszcze były mąż wyznał o niej całą prawdę, przynajmniej jego zdaniem. Pani Dorota Doda Elektroda Rabczewska wypuściła ostatnio na rynek i reklamowała własną markę suplementów, które między innymi, jak to jej właśnie, prawda, reklamowała, miały pomóc wyleczyć chorobę Hashimoto. A problem jest w tym, szanowni państwo, że jest to schorzenie nieuleczalne. Czyli, prawda, poszła w żółte napisy jakąś tajną wiedzę, która jest skrzętnie ukrywana przez lekarzy całego świata przed nami, ale ona wyczytała na blogu u jednego lekarza, który został za szerzenie prawdy wywalony z pracy, że można inaczej. No ale wiadomo, jak każdy, kto szerzy prawdę, pani Elektroda została skrytykowana przez lekarzy, farmaceutów i dietetyków, że wprowadza ludzi w błąd i w ogóle głupoty gada. Mało tego, jak ktoś słusznie zauważył, suplementy nie służą do leczenia i leczyć nie mogą. Nie da się wyleczyć czegoś suplementami, bo jak ich nazwa nawet wskazuje, służą jedynie suplementacji niedoborów. Bardzo sympatyczny pan doktor Michał Wrzosek, dietetyk, ocenił, że te żelki, które Doda reklamuje jako słodki deserek, który nie tuczy, a jednocześnie poprawia samopoczucie i wspiera walkę z problemami tarczycy, mają na pierwszym miejscu w składzie słodziki, od których <laughs> w nadmiarze możemy się ewentualnie posrać. Sprawą, to znaczy sprawą żelków, a nie posrania się, zainteresował się zrzeszony ze spiskiem WHO przeciwko ludzkości Główny Inspektorat Farmaceutyczny i prokuratura. Główny Inspektor Farmaceutyczny, czyli jak mniemam ten, który w spisku siedzi niemalże najgłębiej, ogłosił, że to, co pani Elektroda zrobiła, jest wyjątkowo szkodliwe społecznie. No niestety dla pani Dorotki jej żelki na Hashimoto zostały wycofane ze sprzedaży. Taki fajny biznes pani Dorota miała. Pewnie, prawda, no wszystkiemu winny jest George Soros i Big Pharma. Ale to nie koniec problemów pani Dody Elektrody. Dosłownie parę dni temu jej były mąż, szanowny pan Emil Stępień, postanowił opowiedzieć całą prawdę o Dorocie Rabczewskiej, przynajmniej jego prawdę. Otóż jeżeli kiedykolwiek podejrzewałeś, że za fasadą tej pewnej siebie i wyszczekanej fajnej babki, która coś tam śpiewa o tym, że będzie dobrze i ważne, żebyś był sobą, kryje się zwykła dresiara, no to tak, pan Emil właśnie przyznał ci rację. Otóż jak wyjaśnił w wywiadzie dla portalu Salon24, pierwsze słyszę, pani Doda jest doskonałą manipulatorką i jak twierdzi, manipuluje nie tylko ludźmi, ale też sądami, instytucjami i mediami. Przyznał też, że wbrew temu, na jaką anielicę się pani Elektroda kreuje, no to zdradzała nie tylko jego, ale też większość swoich byłych partnerów, w tym Radka Majdana. Proszę Państwa, mamy skandal! Pan Stępień twierdzi, że pani Doda miała być jedną z dziewczyn z Dubaju, czyli że tam, prawda, na szejki jeździła, że wszystkich pomawia i niszczy i jest taką łobuziarą, że jak pobiła panią Szulim milion lat temu w jakimś kiblu, nie wiem, czy Państwo pamiętają taką aferę, to sama sobie paznokieć wyrywała, żeby móc mówić, że to ona była ofiarą, a co najgorsze, pan Stępień uważa, że jego była żona wcale taka mądra nie jest i nie jest członkinią Mensy. Właściwie z tego, co on tam gadał, to można wywnioskować, że pani Dorota jest według jego najlepszej wiedzy po prostu głupią panią negocjowalnego afektu, która doskonale to ukrywa i zrobi bardzo dużo, aby tak już pozostało. Pani Dorotka nie odpowiedziała na żadne z tych pomówień. Jedyne co, to chyba wściekło ją, że ktoś sugeruje, że może nie być taka mądra, na jaką się kreuje, i opublikowała zaświadczenie, że jest członkinią Mensy.
Do tego napisała, że z idiotami się nie dyskutuje i do widzenia. Ale muszę Państwu przyznać, że wokół pani Rabczewskiej jest jakaś taka dziwna aura, że co chwila się z kimś rozstaje, jakieś skandale, jakieś bijatyki, jakieś groźby, coś tam ten. I ona zawsze wychodzi z tego suchą stopą. Podejrzana sprawa.
To na pewno nie jest polskie.
Jest to Gucci.
Futerko?
Wszystko.
Wszystko Gucci, jak...
Oczywiście, Maja, podaj torbę.
Pokażmy torbę.
Oczywiście, bardzo proszę. Jest to torba.
Aktywista postanowił dać się połknąć anakondzie na żywo przed kamerami, a wszystko po to, aby zwrócić uwagę opinii publicznej na degradację lasów Amazonii. Czy się udało? W 2014 roku amerykański ekolog i podróżnik Paul Rosolie postanowił przeprowadzić ekstremalny eksperyment. Chciał zostać połknięty żywcem przez anakondę. Całe wydarzenie zostało zrealizowane w ramach programu Eaten Alive dla Discovery Channel. Rosolie przygotował specjalny kombinezon chroniący go przed uduszeniem i strawieniem, a jego ciało pokryto świńską krwią, tak aby zachęcić węża do, prawda, ataku. Gdy anakonda zaczęła go owijać i próbowała połknąć, ekolog <laughs> przerwał eksperyment. Mówi: nie, nie, przestańcie, koniec. Obawiał się złamania ramienia. Program wzbudził ogromne kontrowersje. Organizacje prozwierzęce, np. PETA, oskarżyły twórców o znęcanie się nad zwierzęciem, a wielu widzów uznało całość za marną prowokację. Sam Rosolie tłumaczył, że jego celem było zwrócenie uwagi na degradację Amazonii, na problem niszczenia lasów deszczowych, które są naturalnym środowiskiem dla wielu gatunków, w tym zielonej anakondy, a nie o tanią sensację. Choć nie doszło do <laughs> pełnego połknięcia, szanowni państwo, no to materiał wywołał globalną dyskusję o granicach aktywizmu. Mam wrażenie, że ta dyskusja trwa do dziś i wciąż niewiele z niej wynika. Piaseczno. Jakiś czas temu furorę na świecie zrobił pewien polski geniusz zbrodni, który udawał manekina na wystawce sklepowej, żeby po zamknięciu galerii handlowej kraść i się porządnie najeść. Teraz pojawiła się dla niego konkurencja i mamy nowego zawodnika, a konkretniej zawodniczkę. 34-latka została przyłapana na kradzieży akcesoriów rowerowych o wartości około 1000 zł po opuszczeniu sklepu. Pracownicy natychmiast powiadomili policję, a ci szybko <laughs> zlokalizowali podejrzaną, mimo że ta próbowała się ukryć, prawda, udając drzewo. No niestety, nie udało się. Funkcjonariusze pomimo wielu wad raczej potrafią odróżnić człowieka od drzewa. Okazało się, że zatrzymana była wcześniej notowana za podobne <laughs> przestępstwa i niedawno opuściła zakład karny. Grozi jej do 5 lat pozbawienia wolności. No geniuszka, no. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia pana Pawła, któremu ogień doszczętnie strawił jego ukochany food truck Bagieta Kreweta. Swoją drogą, świetna nazwa. Zbieramy środki na jego odbudowę, czyli na zakup nowego food trucka, wyposażenia, produktów i wszystkiego, co potrzebne do gotowania. Wiadomo, jeżeli macie ochotę i możliwość wesprzeć pana Pawła, no to oczywiście zachęcam. Link do zbiórki zamieszczam w opisie odcinka.
Lublin. Kierowca trolejbusu, czy tam trolejbusa, załatwił się w pojeździe i, prawda, stracił pracę. W Lublinie kierowca trolejbusu, czy tam trolejbusa, nagle go zatrzymał i oddał mocz wewnątrz pojazdu, mimo że w pobliżu znajdowała się toaleta. Incydent zarejestrowały kamery i zauważyli go przechodnie. MPK Lublin nazwało jego zachowanie skandalicznym i natychmiast zwolniło mężczyznę dyscyplinarnie. Pojazd poddano dezynfekcji. Na pytanie o to, dlaczego mężczyzna to zrobił, odpowiedział, że <laughs> po prostu miał silną potrzebę skorzystania z toalety. Dlaczego więc wolał pójść na koniec pojazdu zamiast do toalety, która była obok? Tego do dziś nie wyjaśniono. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie do końca i za wszystkie komentarze. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo serdecznie.